Cześć, nazywam się Maciej Kunowski i zapraszam Cię do wysłuchania podcastu będącego wprowadzeniem do serii Jak zostać informatykiem. Jeżeli słuchasz tego nagrania na YouTube, to pod spodem w opisie znajdziesz link do pełnego artykułu. W przeciwnym wypadku zapraszam Cię do odwiedzenia mojej strony pod adresem maciejkunowski.pl. Kiedy zacząłem myśleć o założeniu bloga, moje wewnętrzne rozważania orbitowały wokół rozdmuchiwanej przez wszystkie znane media tezy, że codzienność informatyków jest usłana różami, a branża IT to kraina mlekiem i miodem płynąca. Ludzie są stale zachęcani do przebranżowienia się, aby zacząć zarabiać przysłowiowe już chyba 15k na rękę. No wystarczy przecież ukończyć kurs programowania, np. tak zwany bootcamp i całkowicie odmienić swoje życie. A ponadto okazuje się, że liczba etatów pozostałych na rynku do obsadzenia znacznie przekracza liczbę chętnych gotowych do podjęcia pracy. Część z Was pewnie słyszała żartobliwą opowieść informatyka dotkniętego przez los. No został on bowiem zwolniony z pracy. Twierdzi, że to było najgorsze 15 minut jego życia. Czy te wszystkie informacje znajdują pokrycie w rzeczywistości? A jeżeli tak, to czy każdy jest zdolny zadomowić się w branży IT? Znaleźć satysfakcjonującą pracę za dobre pieniądze? No w końcu taka jest wszechobecna opinia. No, wydaje mi się, że ten temat może elektryzować. W tym miejscu myślę zwłaszcza o młodych adeptach informatyki, którzy liczą na wysokie zarobki tuż po ukończeniu szkoły. Poruszając tę kwestię, chciałbym rozwiać wszelkie możliwe wątpliwości. Być może nie stanowię wyroczni, ale jestem przekonany, że na bazie swoich doświadczeń mógłbym wiele wyjaśnić ludziom przyglądającym się branży IT odrobinę z boku. Zwłaszcza studentom informatyki, pasjonatom, ale i osobom zupełnie postronnym. Chętnie poznam też opinie innych zawodowych informatyków, którzy mają już za sobą kilka lat pracy oraz skompletowali własny szereg doświadczeń związanych z branżą. Zależy mi, aby finalnie nie zakończyć tematu na jednym artykule czy podcaście. Moim zdaniem powinna powstać seria publikacji, która dogłębnie rozwinie poruszone przeze mnie kwestie i w sposób kompleksowy pomoże w zbudowaniu właściwego wyobrażenia o świecie informatyków. Chciałbym udzielić odpowiedzi na wiele rodzących się pytań. Na przykład kim właściwie jest informatyk i jak powinniśmy postrzegać ten zawód? Wbrew pozorom dla wielu nie jest to wcale kwestia oczywista. Ja sam niejednokrotnie czytając artykuły osób, które nie są techniczne i raczej na pracy informatyka zębów nie zjadły, a zapewne są tylko pobocznymi obserwatorami branży IT, odnosiłem nieodparte wrażenie, że kojarzą ją wyłącznie z programowaniem. Dotyczy to na przykład analiz i prognoz zatrudnienia, które publikowane są zapewne na zlecenie bezpośrednio zainteresowanych firm. Na myśl przychodzą mi też liczne publikacje okraszone nagłówkami zbliżonymi do tego. Ukończ dwutygodniowy kurs programowania i zmień bieg swojej kariery. Może brzmi to znajomo, ale zwykle nie ma to zbyt wiele wspólnego z rzeczywistością. No chyba, że kogoś interesuje obrót o 360 stopni. Żart. No to wtedy okej.
Po pierwsze, to nie takie proste, a po drugie należy pamiętać, że informatyk to nie tylko programista, ale chociażby administrator sieci. Wiele osób jednak jednoznacznie kojarzy informatyka z programistą lub zupełnie odwrotnie. Wydaje im się, że informatyk to ktoś, kto naprawia komputery lub pomoże przygotować arkusz kalkulacyjny. Zarówno pierwsze, jak i drugie stwierdzenie nie przekłada się na realia pracy informatyka. No a przynajmniej nie powinno. W związku z powyższym pozwolę sobie na przygotowanie uproszczonego przewodnika po specjalizacjach w IT. Postaram się również pokrótce wyjaśnić, jakie problematyki dotykają poszczególne z nich i dlaczego tak ważne jest zrozumienie, że nie można wszystkich wrzucać do tego samego worka. Świat informatyki uległ ogromnym przemianom na przestrzeni ostatnich dekad. Obecnie już nie ma fachowców od wszystkiego. Ta dziedzina wiedzy zbyt mocno się rozrosła. Mamy raczej do czynienia z wąskimi specjalizacjami na wzór lekarzy, a nikt przecież nie zgłasza się do ginekologa, aby ten wyleczył mu zęby. No z drugiej strony dlaczego nie? Przecież obaj z nich to lekarze. Idąc tym tropem, programiści mogliby naprawiać komputery, a graficy komputerowi wytwarzać oprogramowanie. Aż dziw bierze, że w 2020 roku tak wiele osób nie dostrzega tych subtelnych niuansów. Wracając jednak do tematu przewodniego. Chciałbym przeprowadzić rozważania, co należy zrobić, aby zostać informatykiem. Czy warto kończyć dedykowane studia, czy wystarczy przejść szereg odpowiednich szkoleń? Możliwości i dróg jest oczywiście wiele, różniących się często od modeli znanych z innych zawodów. Czego oczekują pracodawcy? Niejednokrotnie uczestniczyłem w rozmowach kwalifikacyjnych w swojej firmie, gdzie spotykałem się ze skrajnie różnymi kandydatami. Chętnie podzielę się swoimi doświadczeniami w tym zakresie. W okresie szkolnym byłem wręcz bombardowany stwierdzeniem, które wówczas spędzało mi sen z powiek. Chodziło o przekonanie moich nauczycieli, że matematyka i fizyka oraz ich dogłębne poznanie jest niezbędne, aby zostać dobrym informatykiem, a zwłaszcza programistą. Wyjaśnienie tej kwestii nie jest do końca jednoznaczne, choć prawdopodobnie może grać istotną rolę dla wielu młodych osób. Od tego najpewniej w dużym stopniu zależy ich dalsza przyszłość. Ale notabene, czy tak naprawdę jest? Czy te decyzje mają aż tak duży wpływ na nasze dorosłe życie? W tym miejscu chętnie oddałbym się szerszej polemice, ale nie zrobię tego teraz, to nie czas i miejsce. Choć myślę, że na pewno rozwinę tę myśl w przyszłości. Często słyszę od swojego wieloletniego współpracownika, że w momencie, kiedy praca przestaje sprawiać satysfakcję, nadal pozostaje dość dobrym sposobem na zarabianie pieniędzy. Nie należy do tego dorabiać ideologii. No coś w tym jest. Jeżeli praca nie jest już pasją, przestaje nas ciekawić lub staliśmy się ofiarami wypalenia zawodowego, nie można zapomnieć, że często posiadamy rodzinę i inne zobowiązania. W takiej sytuacji może należy się skupić bardziej na samym fakcie zarobkowania za swój, no bądź co bądź niemały wysiłek. W końcu poświęciliśmy całe lata na naukę zawodu. Kiedyś trzeba zacząć odcinać kupony. Każda praca w pewnym momencie przestanie nam sprawiać frajdę, na żyć trzeba. Miejmy tylko nadzieję, że ten stan nie okaże się mieć charakteru permanentnego.
Jak to zatem wygląda w kwestii wynagrodzeń? Czy faktycznie można liczyć na kokosy na start? A gdzie znajduje się sufit? Powiem, jak to wygląda z mojej perspektywy. Z perspektywy osoby, która pracowała na co najmniej kilku stanowiskach związanych z IT. Myśląc o wynagrodzeniu, to jest o pozytywnych efektach wykonywanej pracy, nie można zapomnieć również o niebezpieczeństwach i trudnościach, jakie się z nią wiążą. No, tutaj można by wymieniać prawie bez końca. Nie żebym miał ochotę sobie ponarzekać, ale sam doświadczyłem wielu negatywnych skutków pracy przy komputerze. Niektóre z nich nie są oczywiste i niekoniecznie przekładają się tylko na zdrowie. Chociaż zdaję sobie sprawę, że spora część osób właśnie o tym pomyślała. Często zdarza się, że mamy okazję poczytać o pracy informatyków. W ten sposób wyrabiamy sobie własną opinię w szerszej perspektywie, w skali makro. W niniejszej serii publikacji chciałbym zawędrować ciut dalej, do skali mikro i rozpracować poszczególne kwestie, które do tej pory poruszyłem. Ma to na celu pomóc wypracować sobie jak najbardziej obiektywną opinię, niekoniecznie w pełni korelującą z tym, co serwują nam media lub co przedstawiają popularne opinie ludzi niezwiązanych z informatyką. W momencie przygotowywania tego materiału przypomniało mi się sformułowanie panów kierowników, które usłyszałem na korytarzu pewnej firmy. Było ono wyrazem wzburzenia na ich dział IT. Przyjdzie taki, poklika w komputer, pogląda gołe baby i chciałby 4000 dostać. <laughs> Tym humorystycznym akcentem chciałbym Cię zachęcić do zapoznania się z kolejną publikacją z tej serii. Życzę Ci miłego dnia i do usłyszenia niebawem.